Siemanko, moi drodzy, z tej strony Robloxara. Siema, siema. W tym filmie będziemy szukać naszej kochanej Jenny. Jenny na Robloxie. Ogólnie dzisiaj, yy, nie dziewiątego, tylko siódmego i ósmego lutego ma zaatakować hakerka Jenna, ale nie zapytała się, bo ona tutaj była w ogóle na tym serwerze. Bo zobaczcie. Wchodzę sobie, nie ma w ogóle żadnej Jenny. On się, ona się nazywa Angel Jennifer. No w ogóle jej nie ma, więc po co ja tutaj w ogóle przyszłam, nie wiem, ale sprawdzałam na blokhawer, to na blokhawer też jej nie ma. Um, no ogólnie jak, jak w lutym była już napad hakerów, to ja się tak strasznie bałam w ogóle wejść. Ja, ja nie chcę wam wkurzyć, ale no nic, coś, ale ja nie wchodziłam wtedy do pierwszego stycznia na Robloxa. Jak teraz wchodzę sobie normalnie, jakby nigdy nic, siódmego i ósmego, jakby nic się nie stało, wszystko jest spoko. Dobra. Mm. E, może tam jest Jenna? Co wątpię. O, dostałam kogoś, dostałam kogoś, dostałam kogoś. To jest Jenna. Nie, to nie jest Jenna, <laughs> myślałam, że to jest Jenna. Ej. Tam jest chyba Jenna. O kur, o kur, o kur. Jezu, tak. Jak to jest? Boże, myślałam, że to typiara to jest Jenna. Siema, Jenna. Jen- Jenna ma zawsze brązowe włosy. Gdzie jest Jenna? Tam to jest Jenna. Wyszła przeze mnie, biedna baba. Siema, kotku. Ty, ty jesteś Jenna. <laughs> Mam brzydka jest ta typiara w sumie. Mm, musimy jeszcze sprawdzić na blokhawer i, i e, jak to się nazywa? Nie mep City. Adot Me. Teraz mam, mamy mep City, a będziemy jeszcze sprawdzić na Adot Me. I ktoś tutaj w głowie ryby. Boże, ja wcześniej myślałam, że ta pizza to jest głowa Poppy. Kto gra w Robloxa, ten wie, to jest Poppy. Co to jest? Nie wiem, rybak. Albo nie, jeszcze zmienię bachorka. Gdzie taka, żeby mi nie było tak, żebym była szybsza, zwinniejsza, żeby szybciej znalazła Poppy. Czy nie Poppy? Boże! Jenna. Jennifer. Jestem na koncie jakby siostry. Nie znam jej hasła, ale ja jej założyłam raz konto, tylko ja znam hasło, ona nie zna. <laughs> I tak. Nie ma tu Jenny. Czy tu jest Jenna? Nie ma Jenny. Dobra, co by tutaj zrobić? Idziemy na blokhawer.
Idziemy na blokhawer, idziemy na blokhawer. Co ja zrobiłam? Idziemy na blokhawer, tak, tak, tak. Dobra. Idziemy na blokhawer. Ja na blokhawer wchodziłam. Co? Jakieś baby mnie zaprosiły do znajomych. Jak nie przyjmowałam. To są na pewno jakieś ordery. To jest blokhawer, blokhawer. Ta gra jest też super. Ta kill tysiąc coś tam. Tu jest blokhawer. A jestem ślepa. Dobra, jest tu Jenna może. Jenno, bądź tu, proszę. Nie, nie zwróćcie uwagi, jak ma tutaj skina brzydkiego. Naprawiło mi się. Dziękuję. Dobra, zrobię sobie skina. Nikt komuś nie śpieszy. Jenna, Jenny tutaj pewnie też nie ma. I wiecie co, w razie W to się przebiorę za chłopaka. Żeby jakby tutaj była Jenna. Zobaczcie, jako aha, chłop. To jest Jenna. Dobra, będę babą. Najwyżej tak nie zobaczę. Jak sobie swoje konto, więc możesz sobie robić Jenna, co tylko chcesz z tym kontem. No nie zasłaniaj mi, ja się tutaj przebieram. Zobacz, jak teraz jestem ładna, ty. Zobaczymy najpierw tutaj gra w ogóle Agro Jenna. Przepraszam bardzo. Um, nie ma tutaj na razie tego. Nie ma tutaj Jenny. Będę musiała daleko szukać. Polska jeszcze gra. Nie, nie mogę. Jaki ładny domek. O, wyszłam. Wsiadam do autobusu. Gdzie jedziemy?
No nie chcę żaden typ tutaj przyjść. Ogólnie na telefon to się nie da grać w Brookhaven, bo ja na kompie to ja, to ja, ja w ogóle jestem takim... Taki ładny dom! Dziwny. E, co jestem w ogóle takim prosem, hakerem. Um, a tutaj to ja w ogóle nie ogarniam. Zbuduję jakiś domek. Dobra. No, ja zrobiłam jak super domek. Ten na przykład. Tak, to ja chcę ten. Blockhaven to jest moja chyba ulubiona gra na Robloxie. Zamknąć chałupę. Dobra, żeby mi Jenna nie wpadł. Jeszcze zmienię nie kolor tego domu, bo on jest taki zielony, taki strasznie brzydki. I ogólnie wczoraj grałam o jakimś trzeciej w nocy na Robloxie, to nie było Jenny. Też grałam w Brookhaven na telefonie. I poznałam takie fajne osoby na koncie Ula and Lula. Więc jak te dwie osoby mnie oglądają, to bardzo ich pozdrawiam. I to nie to, że dzisiaj... Nie, dzisiaj z wami gram, bo napisałam jednej, że ja nie będę grała, ale dzisiaj jednak z wami gram. E, bo ja umiem się włamać, ja jestem takim, takim hakerem. E, włamałam się na konto ostatniej siostry i tam jej rozróbę zrobiłam. Właśnie Ula and Lula. Bardzo pozdrawiam tę osobę. Jezu, jak ja się cieszę. A to jest Ula and Lula, czy Lenusia coś tam, coś tam? Lenusia. Dobra, no może balkon. Dobra. Dobra, w ogóle te tiktokerzy, którzy mówią, że dzisiaj nie można grać, to ja dzisiaj, to dzisiaj można grać, bo, bo to w ogóle nie ma Jenny. Ja specjalnie weszłam i zaryzykowałam, że tutaj będzie w ogóle Jenna, ale nie. Zobaczcie, jak mam takiego skina. <laughs> um, no i ogólnie. Tam jakiś autokar był, na pewno chcę mu się włamać do domu. To nie jest autokar, tylko autobus. Jaka jestem głupia. Kierować samochód, czy tam autobus umiem jak najbardziej w Brookhaven na kompie. Ale na telefonie to ja w ogóle nie umiem. Znaczy na telefonie też umiem, ale nie tak dobrze. Dobra, przestawiam trochę Ten dom jest jakiś dziwny, czego, czego go tutaj? Jedna dziewczyna, z którą ostatnio grałam, to była chyba um, Wikusia Piesunia, czy coś takiego. Pozdrawiam cię, a druga to jakaś, jakieś dziwne literki. Więc bardzo pozdrawiam te dwie osoby, ale jeżeli mnie oglądają, a pewnie mnie nie oglądają. Weszła Jenna? O Boże, ja się tak zsrałam, że to Jenna. Co tutaj robisz? Wypad, to mój dom. No wypad! Zrób se swój. Wypad. Dobra. No się robi, więc my idziemy na mep City, czyli nie mep City, adot me. Na tą grę, gdzie ona jest? Gdzie jest ta gra? O Boże, to jest, myślałam, że to jest jakiś haker czy oder. Jakby haker i oder to jest... <gasps> Po Robuxy. Gram to na kompie. Chyba nie ma adot me. Adot... O Boże, tu jest adot me, jaka jestem głupia. To już trwa dziesięć minut, będziemy się troszeczkę streszczać. Tymczasem to musi być Jenna. No. Play. Dzięki. Jakaś typiara tu jest. No dobra, jestem totalnym nobem. Jak się przebrać? Nie wiem, nie umiem. O, luk. Boże. Proszę tylko, czy ona jest i wychodzimy, bo nie chce mi się ta gra jest nudna ogólnie. No dużo Polaków jest w sumie. Aksolotl. Pozdrawiam cię, Aksolotl, jeżeli oglądasz, chociaż wiem, że nie oglądasz. Malutka, limonka, Misia, Mia, Ewa, Piesunik, Piesunik, tu, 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 Piesunik.
Coś takiego. Dobra, nie ma tej Jenny, więc no... No, możecie wchodzić te dni siódmego i ósmego lutego, przynajmniej ja wam pozwalam. I bo to nie ma Jenny, więc pozdrawiam was serdecznie. Widzimy się do następnego i pa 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 tym nobowskim akcentem kotowskim. Zobaczcie, jak mam fajnego kotka w ogóle. No, może zobaczyć. Więc takim oto słodkim akcentem kończymy ten filmik. Nara.